<laughs> Pojedynek.
On już wie, że to jego ostatnie chwile. Chce się nacieszyć jeszcze tym widokiem jeziora, widokiem wędek, ponieważ to będzie morderczy pojedynek. Johnny, czujesz to? Zbliżającą się porażkę?
Witam.
Jestem.
Gotowy na ostry, <laughs> żeby nie powiedzieć, łupankę? <laughs>
Jestem gotowy na każdą łupankę.
Dobrze. Przygotowane są pakiety dwa. Będziemy losować. Tak samo mamy dwa stanowiska.
Tak?
Yy, I wylosujemy, kto gdzie siada. Co ty na to?
<laughs> Okej, tak, tak.
Przyjmujesz takie wyzwanie? I żeby nie było, wiesz, że łowię karpie.
Tak.
Karpie się nie liczą. Co ty na to?
Dla mnie super, bo ja nie łowię w ogóle karpi.
<laughs> Nastawiamy się na karasie, wzdręgi, płocie, leszcze, krąpie, wszystko, wszystko, tylko nie karpie.
Ekstra.
Będziemy robić rzut monetą, kto jakie stanowisko losuje, jaki pakiet, orzeł albo reszka, co wybierasz, Olin?
Ja biorę reszkę.
Dobra, reszka to będzie pakiet czekolada, zanęta, waniliowy pelet i stanowisko po lewej stronie, drugi pakiet po prawej.
I tutaj wkracza nasz sędzia.
Jaki jest wymiar na krąpia? Więc reszka, stanowisko po prawej, po lewej.
Po lewej.
Orzeł, stanowisko po prawej.
Dobrze.
Wypadł orzeł.
Johnny zabrał się do roboty w takim tempie, że ciężko było stwierdzić, co on tam dodaje i do czego.
Johnny od początku na starcie już ma potężne fory, jeśli chodzi o ten wynik.
No.
On ma znacznie bliżej miejscówki, w którą będzie rzucał, ma stanowisko po prostu. Ja mam trochę cofnięte, mam trochę trawy. A on wylosował pomost, no.
Napisz es em es, bo my teraz kręcimy, nie ma.
Ślepy traf jest po jego stronie.
Jestem gotowy, a ty?
Panowie, czas start!
Zaczęła się mordercza potyczka na tym zagubionym w dziczy akwenie.
Ba.
Podwójna ryba.
Jest.
Jest pierwsza.
Pierwsza.
Ha!
Ale nie ma wymiaru.
<laughs> Nie ma wymiaru.
A pan?
Yy, nic jeszcze nie złowiłem, ale teraz złowię dużo ryb.
Znowu.
Mały, mały kaliber.
To nie ma wymiaru na pewno.
Za pół punkta.
Zatrzymaj.
Walczyła.
Także ryby są, no jest na czym się pojedynkować, ale powiem wam szczerze, że Johnny tak zapierdziela na ten feeder, że ja nie nadążam rzucać. O.
Ryba.
Jej.
Pum.
Super. Wolę nie komentować, wolę nie komentować. Właśnie taką niespodziankę miałem przed chwilą, która nie wpływa na moją korzyść.
Uuu.
Blis blisko ryja.
Dobrze mu tak.
Co się stało?
Nie wiem, nagle się zaczął cały kosz trząść, potem się zapadł z jednej strony. Czuję sabotaż generalnie jakiś.
O, szczupak, o!
A.
Jo! Ale akcja.
Kurwa, no, odwal się od mojej wzdręgi, no.
Akcja.
No.
Ale ją sponiewierał.
Ale już ją dziabnął, zobacz, no.
Miał ją.
No, no nie można spokojnie ryby holować, bo jest po prostu od razu uderzenie szczupaka. Tak? Już szedł za tym?
Tak. O, i znowu.
Ta.
Ale ja to nadrobię w piętnaście minut.
Piękna.
I pojedynek przebiegałby w miarę normalnie, gdy nagle wtem...
Tak mnie kurwa podnosiłeś.
Po złowieniu choinki Johnny miał już wyraźną przewagę, na pewno moralną, co potwierdzały punkty i brania ryb właściwie w każdym rzucie.
Czwartej wody płotka.
Patrz jaki ten.
<laughs>
I znowu pusto, i znowu pusto.
No została nam niecała godzina do końca pojedynku i powiem szczerze, że no nie czuję się za dobrze. Z mojego miejsca niestety ryby trochę odpłynęły. Za to Johnny teraz miał bardzo dobrą godzinę, właściwie kosił rybę za rybą. Myślę, że on w tym momencie wyprzedza mnie o jakieś dobre dwa kilogramy. No niestety, tutaj na to się złożyło kilka czynników, ja miałem problemy sprzętowe. Musiałem zmieniać koszyczek dwa razy, raz urwałem. Raz mi się to wszystko zakleszczyło, zaklinowało, więc no... Nie wiem, jak to będzie. Jeszcze brania zdechły teraz, no. Ale była. Czuję, że miałem jakąś strukturę związaną archeologicznie z tymi gliniankami tutaj.
Ja myślę, to mogła być koparka nawet.
Tak, tak, to mogło być albo kopar, albo to był wagonik, który glinę dowoził do gliniarni.
Ta lina, która trzymała go.
Glinianki. Tak, tak.
Ło.
Teraz mów.
Panie i panowie, zawody uważam za zakończone.
No ale gdzie zarzucasz, jak zawody zakończone? Dyskwalifikacja! <laughs> Czuję, że przegrałem. Zaraz się to okaże w praktyce, ale no, Johnny jest tu u siebie, więc tak myślałem, że on zawsze coś zastosuje, tak żebym nie dać szans.
Teraz do wagi.
To taka gościnność jest kolegi. Zaraz to zważymy wszystko. Ale ja go zaproszę na takie łowisko, że zobaczy. W stanowisku. O, wszystko. Dosłownie kilka tylko wzdrąg.
tysiąc siedemset pięćdziesiąt.
Daj noże, nożem tutaj rozetnij na dole.
Tego bez tego. No, tak będzie najszybciej.
To najszybciej będzie.
sześć pięćset.
No.
sześć pięćset pięćdziesiąt, sześć pięćset dwadzieścia pięć. And the winner is Johnny!
Yeah! Pokonany! <laughs> Haha, kurde.
Dobrze dałeś dzisiaj, dobrze dałeś, Johnny.
jeden zero, ale to nie jest koniec.
To nie jest koniec, ponieważ yy, wzywam cię na rewanż!
Tak jest, przyjmuję.
Tym razem ja wybieram wodę. Odezwę się wkrótce, także uważaj, w, w nocy o trzeciej nad ranem będzie telefon.
Przyjmuję. <laughs> Dobra.
Chcę powiedzieć też, że sędzia wykonał też konkretną robotę. W ogóle nie leżał na kocyku, nie pił piwa, tylko cały czas był naostrzony, naprężony i śledził, czy ktoś nie łamie przepisów. Także dzięki, sędzia.
Dziękuję. E, się kończy, kończy wyjazd.
Dostałem w dupę.
No, ale z każdej porażki trzeba wyciągnąć jakieś wnioski. To jest doświadczenie. No i tak, no, tam potem pojedziemy.
Ja tam nie jadę. Znaczy, ja sobie tam zaparkuję, będę spał, a ty się będziesz wspinał na górę i zobaczysz Giewont stamtąd.